Tak jak we wstępie do mszy świętej, moi drodzy, wspomniałem, dzisiaj w tę czwartą niedzielę wielkanocną przeżywamy w Kościele niedzielę Dobrego Pasterza. Nie tylko modlimy się o dobre powołania, ale też o potrzebne łaski dla tych, którzy już służą, ale wpatrujemy się w Pana Jezusa i próbujemy dzisiaj w odpowiedzi na słowo, które usłyszeliśmy, jeszcze bardziej za Nim pójść. Po to jest pasterzem. Ten fragment Ewangelii, który usłyszeliśmy dzisiaj, on jest wyjęty z relacji o Panu Jezusie według świętego Jana. Jest to 10. rozdział, ale wcześniej święty Jan zapisuje kilka mów Pana Jezusa, takich bloków można powiedzieć, w których mówi i objawia i przypomina kilka ważnych spraw i prawd. Przede wszystkim, albo raczej między innymi, mówi o tym, że jest światłością świata, a właściwie źródłem tego światła. Nie potrzebuje żadnego podłączenia do czegokolwiek. To On jest źródłem. Dlatego trwając w Nim, my chodzimy w świetle. Jesteśmy, jak można powiedzieć, dzieci dnia, a nie nocy. Dalej pamiętacie pewnie ten dialog Pana Jezusa przy studni Jakubowej, gdzie rozmawiał z Samarytanką, wyjaśniając jej wiele spraw i mówiąc o tym jej i nam, że On jest źródłem wody żywej, wytryskującej ku życiu wiecznemu. Inny blok, w którym mówi Pan Jezus o sobie, to 6. rozdział Ewangelii Jana. Tam mówi o tym, że jest chlebem, pokarmem na życie wieczne dla każdego, kto uwierzy i będzie go przyjmować. I wyjaśnia Żydom, Izraelitom, jeżeli ktoś z was śledzi może czasami fragmenty Ewangelii na poszczególne dni, w dni powszednie, albo bywał w kościele, to zauważył, że w ostatnim tygodniu przez kilka dni właśnie czytaliśmy te fragmenty z 6 rozdziału, gdzie Pan Jezus Żydom mówił i przypominał i objawiał w zasadzie nie ten pokarm, który otrzymali wasi ojcowie na pustyni, czyli manna, ale ten, który ja wam dam, jest pokarmem na życie wieczne. Bo to On sam jest obecny pod postacią tego chleba. To wszystko stało się i wydarzyło się w Wieczerniku w Wielki Czwartek, o czym już mówiliśmy niejednokrotnie, nie będę do tego wracał i tego rozwijał. Natomiast 10. rozdział, fragment, którego dzisiaj usłyszeliśmy, jest rozdziałem, w którym Chrystus Pan mówi swoim słuchaczom, ale też mam nadzieję dzisiaj nam, my też go słuchamy przecież. Mam nadzieję, że bardziej sercem niż tylko głową czy uszami. Mówi o tym, że jest dobrym pasterzem, ale wcześniej, że jest bramą dla owiec. Każdy, kto wejdzie przez tę bramę, będzie miał naprawdę pożywienie, paszę i nie będzie już pragnął ani łaknął.
Zwróćcie, moi drodzy, uwagę na to, że tu jest jakiś niesamowity paradoks, ale w tym, kim jest Jezus i co mówi Jezus, są same paradoksy. Wydawałoby się, że On stoi do góry nogami, ale tak naprawdę On stoi na nogach, to my często skaczemy na głowie w naszym życiu. Z jednej strony On jest pasterzem, który prowadzi swoje owce, a z drugiej strony jest barankiem paschalnym, który oddaje swoje życie za te właśnie owce. Dwa w jednym. To jest niesamowita rzeczywistość. I tylko Bóg mógł coś takiego wymyślić. Tak samo jak z Eucharystią i z tym pokarmem, o którym mówiłem, o tym chlebie dającym życie wieczne. Kto z nas mógłby wpaść na taki pomysł, żeby Boga zamknąć w kawałku chleba? No nikt. Gdyby tego sam Pan nie uczynił. Ale to tak na marginesie, moi drodzy. Bowiem w pierwszym zdaniu Chrystus Pan mówi bardzo jasno. Ja jestem dobrym pasterzem. Nie byle jakim, nie jakimkolwiek, nie pasterzem, ale dobrym pasterzem. Dlaczego o tym mówi? W tym pierwszym akapicie usłyszanego dzisiaj słowa, moi drodzy, On, Chrystus Pan, staje na przeciwnym biegunie wobec najemnika, o którym mówi. W czasach Pana Jezusa w Palestynie była taka, powiedzmy w cudzysłowie, instytucja najemników, czyli tych, którzy brali pieniądze za pilnowanie i wypasanie owiec. I tam gdzieś wyczytałem, że w umowie między nim a właścicielem tych owiec, tego stada, było napisane jasno i wyraźnie, że nawet jeżeli dziki zwierz zaatakuje taką owieczkę, to on, ten najemnik, nie ma obowiązku jej bronić. Co więcej, może uciekać. Może uciekać. Chrystus Pan, mówiąc o sobie, że jest dobrym pasterzem, w przeciwieństwie do najemnika, chce nam powiedzieć, że On nie tylko nie pozwoli na to, aby zaatakował owce wilk. Nie tylko nie pozwoli sobie na to, żeby uciec i pozostawić w niebezpieczeństwie owieczki, ale On swoje życie kładzie na szali i oddaje je po to, aby ten wilk nie miał mocy wobec owieczki. Zły duch, który jest ojcem kłamstwa, który jest przeciwnikiem Boga i dlatego jest zawsze przeciwnikiem ucznia Jezusa Chrystusa. I moi drodzy, Chrystus Pan już zwyciężył, miejmy tego świadomość. My w Nim już zwyciężyliśmy, zbawienie już jest dokonane. Tylko chodzi o to, żeby ta owieczka to zbawienie przyjęła i nim żyła w swojej codzienności. Z podniesioną głową. Bo to jest, moi drodzy, naprawdę wielka godność, jaką otrzymaliśmy od naszego Pana w Kościele na mocy sakramentów, czy chociażby na mocy Golgoty i Jego zmartwychwstania.
Bardzo ciekawe jest, moi drodzy, zdanie tutaj ostatnie tego dzisiejszego fragmentu, bowiem czy to w Wielki Piątek, czy w całym okresie Wielkiego Postu rozważaliśmy tę mękę, śmierć, cierpienie Pana Jezusa. I mogłoby się takie pytanie pojawić i taki niesmak, jakżeż wielkim okrutnikiem musi być Bóg, skoro swojego Syna wystawia na takie cierpienie, na taki ból, na taką mękę, na taką okropną i straszną śmierć. Jakim okrutnikiem musi być ten Bóg? A przecież całe Pismo mówi o tym, że jest samą miłością. Nawet dzisiejszy autor Ewangelii, którą słyszeliśmy, mówi w swoim słowie Deus caritas est, Bóg jest miłością. A tymczasem? Otóż Jezus mówi tak: bo ja życie moje oddaję. Nikt mi go nie zabiera, lecz ja sam z siebie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać. Moi drodzy, tutaj chodzi o rzecz niesamowitą, czyli to, czego my musimy się nieustannie uczyć. Bo my jesteśmy, że tak powiem, owszem, dziećmi Pana Boga, ale jesteśmy spadkobiercami Adama i Ewy, którzy zgrzeszyli nie tym, że zerwali jabłko, tylko tym, że byli nieposłuszni wobec woli Ojca, wobec woli Boga. A Jezus w przeciwieństwie do Adama, moi drodzy, mocą totalnego posłuszeństwa woli swojego Ojca nas zbawił. I właśnie dzisiaj o tym mówi. On mógł powiedzieć do Ojca. Przecież pamiętacie, na krzyżu wisi na Golgocie i mówi, używając słów tego psalmu 22, Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Jaki wyraz cierpienia, nie tylko tego fizycznego, ale tego wewnętrznego, emocjonalnego i duchowego. Dlaczegoś mnie opuścił? Poczucie totalnej samotności, nie? A tymczasem On jest jedno z Ojcem. Albo parę chwil w Ogrójcu, kiedy się modli i mówi: Boże, jeśli chcesz, oddal ode mnie ten kielich, czyli to cierpienie, które ma za chwilę być jego udziałem. Ale dodaje, nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. To jest, moi drodzy, moc zbawienia i fundament, na którym zostało zbudowane to wszystko, co przyniósł i zrealizował Pan nasz, Jezus Chrystus. A w czym my możemy uczestniczyć? To jest dokładnie to samo, co, moi drodzy, przeżyła Maryja podczas zwiastowania. Przecież mogła też powiedzieć, prawda, w rozmowie z aniołem wyraziła swoją niepewność, zatroskanie, jakżeż mi się to stanie, zadaje pytanie, ale finalnie mówi do anioła: fiat, niech mi się stanie, według Twojej woli.
To jest to, o czym mówił święty Maksymilian Maria Kolbe, który mówi, żeby moje małe W równało się zawsze Twojemu wielkiemu W. Czyli moja wola, żeby była wpisana w Twoją wolę, a Twoja wola zawsze moją. Czyli, moi drodzy, uczymy się tego, czym Pan zwyciężył szatana, grzech, śmierć, niemoc, ciemność, posłuszeństwa. Ale idźmy dalej, bo kim też dalej jest ten dobry pasterz na podstawie choćby tego dzisiejszego fragmentu Ewangelii. Ten dobry pasterz, moi drodzy, to jest ten, który swoje owce karmi. Nie już jakąś paszą czy wyprowadzaniem na łąki, na pastwiska, ale karmi czym? Samym sobą, swoim ciałem. Jeżeli tylko w to uwierzymy, to, moi drodzy, i będziemy to przeżywać i karmić się tym pokarmem, to naprawdę to, co się dzieje i będzie dziać, to jest nie do opisania. O ile tylko oczywiście możemy. Dalej, ten dobry pasterz jest tym, który prowadzi swoje owce. Moi drodzy, dobry pasterz jest zawsze przed owcami. On nie idzie z tyłu z jakąś laseczką i tam po nóżkach te owieczki, żeby szybciej szły. Nie, on idzie przed. On wyznacza kierunki, on pokazuje drogę. Co więcej, najpierw sam wchodzi do wody, żeby te owieczki potem mogły przejść bezpiecznie i by się nie potopiły. To dlatego Jezus idzie z przodu, ponieważ On wchodzi w tę mękę pierwszy. On pierwszy umiera na Golgocie i On jako pierwszy spośród umarłych powstaje do życia i zmartwychwstaje. I taka owieczka, która idzie za nim, moi drodzy, chodzi później w chwale zmartwychwstania i nowego życia. Jeżeli nie będzie przy tym pasterzu, jeżeli nie będzie go naśladować, to dokąd dojdzie? Donikąd. Tak jak wam kiedyś mówiłem, Jan Sali napisał książkę, czy Jan Góra, już nie pamiętam. Do pokąd idę? No właśnie. Do, po co, którędy idę? Warto się nad tym zastanowić. Dalej, dobry pasterz, moi drodzy, jest tym, który gromadzi, zawsze gromadzi, troszczy się o jedność, buduje wspólnotę. To jest to, o czym mówiliśmy tydzień temu i 2 tygodnie temu. Pamiętacie w kontekście Tomasza 2 tygodnie temu, nie? Którego nie było w pierwszy dzień zmartwychwstania Pana razem z apostołami. I dla którego, i ze względu na którego 8 dnia Pan przychodzi powtórnie, gdy już są wszyscy razem. Nieobecni nie mają głosu i nie mogą przyjąć obdarowania, które przynosi Pan. To jest moc Kościoła, moc wspólnoty, moc jedności, o której mówiłem 2 tygodnie temu, nie będę się powtarzał. Z kolei tydzień temu Pan Jezus przyłącza się do dwóch uczniów, którzy uciekają z Jerozolimy. O tym też mówiłem dużo, nie będę się powtarzał.
I poznali Go po łamaniu chleba, a wcześniej głosił im słowo, to znaczy wyjaśniał Pisma. I mocą tego gestu poznali Jezusa i dlatego wrócili do Jerozolimy, żeby być w jedności i wspólnocie z pozostałymi apostołami, bo tam w Jerozolimie miało się wszystko rozpocząć. To znaczy miało być zesłanie Ducha Świętego i w mocy tego Ducha oni mieli pójść. Pójść, głosząc to, co widzieli, czego byli świadkami, co przeżyli, co stało się ich udziałem i tej mocy, jaką otrzymali. Gromadzi Pan w jedno. Moi drodzy, tak sobie myślę teraz też o naszych rodzinach, o waszych małżeństwach, o moim kapłaństwie. Pan, dobry pasterz, który gromadzi, jednoczy, scala. Warto się nad tym zastanowić. Ale tak trochę przekornie już na zakończenie, moi drodzy, pomyślałem sobie dzisiaj, że może tę niedzielę dobrego pasterza by nazwać niedzielą dobrej owieczki. Dobrej owieczki. Dlatego zapytajmy się siebie, jeżeli ten dobry pasterz nas prowadzi, jeżeli ten dobry pasterz do nas mówi, to dlaczego my go nie słuchamy? Dlaczego nie czytamy słowa, które nam pozostawił? Dlaczego dopuszczamy wszystkich innych do naszej głowy, do naszych uszu, do naszego serca, a to Boże Słowo jest zawsze na marginesie? Jest jak ta pszenica pośród tego konkolu, zagłuszona. Dalej, jeżeli On idzie przed nami i nas prowadzi, to dlaczego my szukamy ciągle nowych dróg, nowych rozwiązań, własnych idei, pomysłów na życie, na zbawienie? Dlaczego? Niedziela dobrej owieczki. Ciekawe. I fajny przyczynek, żeby nad tym się zastanowić. Pewnie wam opowiadałem, może nie wszystkim, ale nie mogę tego przy tej okazji nie przypomnieć. Był pewien pasterz, który miał dosyć dużą trzódkę, nie trzódkę, tylko stado owiec, oczywiście żyjące w zagrodzie. On troszczył się o nie, karmił, opiekował, opatrywał rany i tak dalej, i tak dalej. No i pewnego razu jedna owieczka znalazła taką dziurę w tym płocie i przez tę dziurę uciekła. I tak sobie biegnie, zadowolona, szczęśliwa, wolna. Odwraca się, patrzy na tamte w zagrodzie i mówi: tamte są zniewolone, a ja tutaj, cały świat mój. I tak sobie biegnie, rozgląda się i nagle czuje parskanie za sobą. Odwraca się, a tam wielki, czarny, straszny wilczur za nią goni. No to ona w te pędy, żeby uciekać, ale wilk jest większy i szybszy, już ją prawie ma. Ona jeszcze ostatnim takim wysiłkiem daje dyla do przodu. Wilk już O, już zrezygnowała, łzy w oczach, ale nagle nie wiadomo skąd, po co, kiedy, z której strony pojawia się dobry pasterz. Przegania wilka, przygarnia małą owieczkę, przytula do serca. I jak myślicie, gdzie zaprowadza? Do hotelu? Nie, do stada. Z powrotem do stada, do wspólnoty, do jedności, do kościoła. A jak myślicie, załatał tę dziurę w tym płocie? I ja bym załatał. Ale dobry pasterz jest dobrym pasterzem i szanuje moją i twoją wolność. I on tej dziury nigdy nie załata. Ale ma ciągle nadzieję na to, że ty albo ja jako jego owieczka, doświadczywszy tego, co się dzieje poza wspólnotą, poza stadem, poza tym płotem, który wydaje nam się, że nas ogranicza i zniewala, a tak paradoksalnie nas uwalnia i wyzwala. Że doświadczywszy tego wszystkiego, z tej dziury już nie skorzystasz. Bo może się tak zdarzyć, że pasterz nie zdąży. Tylko że ten akurat, dobry pasterz, jest jak chorąży i zawsze zdąży. Bylebyś tylko chciał. I na zakończenie, pozwólcie, naprawdę, sorry, ale jeszcze jedna rzecz. Żeby zrozumieć pewną, to też kiedyś wam opowiadałem. Mój profesor z seminarium, wtedy już był biskupem, Jan Szlaga, już nie żyje. On studiował biblistykę w Palestynie, w Jerozolimie i pewnego razu ze swoim kolegą wybrał się w góry, żeby trochę odpocząć. Sobie usiedli, patrzą, a z różnych miejsc z góry schodzą pasterze ze swoimi owcami, ze stadami owiec. Do takiego oczka wodnego, żeby się owieczki napiły wody. Schodzą z tych gór, wszystkie owce się wymieszały, pasterze sobie gadają, a ci dwaj tam siedzą i rozważają, jak oni teraz te swoje owce porozdzielają. Wszystkie są jednakowe. No, owieczki się napiły, oni tam siedzą, podpatrują. Nagle jeden pasterz wstaje i gwizdnął, nie? I część owiec za nim poszła. Drugi pasterz coś zaśpiewał. Jego owieczki za nim poszły. Trzeci pasterz jakąś melodyjkę na czymś tam zagrał. Jego owieczki poszły za nim. Nie trzeba farby, nie trzeba było pieczęci, nie trzeba było kokardek, bo owce znały głos swojego pasterza i wiedziały, że jeżeli za nim pójdą, to będą miały co jeść, będą miały co pić, będą miały ochronę, będą miały lekarza, będą miały wszystko tego, czego potrzebują, aby być szczęśliwe. To dlaczego my ciągle łazimy za tym, który nam tego nie da? Amen.